Zatrzymaliśmy się na małe siusiu. Zobaczcie, <laughs> mamy te tam z tyłu, o, tak wam pokażę. Podusie z Pepco za trzydzieści złotych chyba to są z serii tej Miki. Naprawdę bardzo fajne i bardzo wygodne, dzieciaki je uwielbiają. No i co teraz? Jedziemy, robimy dwieście kilometrów i jedziemy do takiego Pepco, gdzie podobno jest bardzo dużo dekoracji, więc zobaczycie sami. Sama, sama się przekonam, bo nigdy w tym Pepco jeszcze nie byłam, więc zobaczycie sami, co tam ciekawego jest. No i słuchajcie, idziemy do Pepco, w którym podobno jest bardzo dużo dekoracji e, takich, e, takich, których nie ma nigdzie w okolicy, więc zobaczymy. No i jesteśmy i słuchajcie, rzeczywiście oglądajcie do końca, bo naprawdę nigdzie, nigdzie nie widziałam e, takich dekoracji jak tutaj. I jak widzicie, mamy tutaj lampion, prześliczny drewniany lampion. Poczekajcie, odstawię go na półeczkę, żeby pokazać Wam, jaka jest cena. E, ja tylko tutaj weszłam, to od razu widzę bardzo, bardzo dużo rzeczy, które nie, których nie ma u nas. czterdzieści dziewięć złotych kosztuje. I pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, bo lecimy jeszcze dalej, lecimy jeszcze dalej. Pamiętajcie o rozdaniu, które jest już na kanale, możecie zgarnąć fajne nagrody. Także mamy tutaj następną rzecz. Taka świeca w kształcie łódeczki i ta świeca kosztuje czterdzieści złotych. Tu mamy taką czarną, ale zobaczcie, obok stoi jeszcze taka szklana brązowa. Tak się prezentuje. Tu mamy trzy knoty. Dobra. Pamiętajcie, że ja zawsze mówię to przy świecach, później możecie sobie to wyparzyć gorącą wodą i macie na przykład taką małą doniczkę. Przechodzimy dalej, przechodzimy dalej, mamy tutaj ramkę. Ramka jest taka pleciona. Pleciona rameczka, tak wygląda. Jest jeszcze ofoliowana, więc fajnie, nie poniszczy się nic. trzynaście razy osiemnaście centymetrów za trzydzieści złotych. Możecie ją postawić, powiesić w pionie i w poziomie. Przechodzimy dalej. Zobaczcie, te świece sojowe były. Poczekajcie, zrobię tutaj porządku trochę. <laughs> Ale tu co mamy? Jejku, czy ja dam radę to wyciągnąć? Nie wiem, czy to jest świeca. Dobra, pokażę Wam najpierw tutaj z góry taką e, pokrywkę. Dobra, oddam dla mojego e, synusia, bo nie ma gdzie tutaj e, odłożyć tego. I zobaczymy, co to jest. Czy to jest świeca? O nie, to jest, nie, to jest puste. To jest taka jakby szkatułka. Ale fajna, naprawdę bardzo ładna. Za trzydzieści złotych. Pod spodem macie gumeczki, więc nic Wam się nie podrapie. Możecie mieć to przykryte, ale odkryte. Zobaczcie, również bardzo ładnie się prezentuje.
No i może być to kompletem właśnie z tą świecą sojową, bo właśnie teraz widzę, że one mają, e, takie same te ciapki, <laughs> że tak powiem. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, co tutaj jest. E, sto osiemdziesiąt na dwieście centymetrów za dwieście złotych. E, taka narzuta, ale ona jest po prostu prześliczna, jest cieniutka, ale zobaczcie, jest jej naprawdę dosyć dużo. Także świetnie wygląda i naprawdę wygląda bardzo dobrze i, i warta tej ceny, tak? Dobra, następnie tu mamy za dwadzieścia pięć złotych, trzydzieści pięć centymetrów, e, średnicy. Kurczę, nie wiem, czy to jest chyba na stół po prostu, tak? Do położenia. Taka podkładka, tu naokoło jest drucik, czy to do powieszenia na ścianę. No powiem Wam szczerze, że różnie można by było, e, sobie to zastosować, ale fajnie, naprawdę. Naprawdę jest tyle rzeczy, że ja nie widziałam, e, w tych Pepkach, do których do tej pory jeździłam, nie widziałam. Tu mamy następną za trzydzieści pięć złotych. E, takie podobne rzeczy u nas już były, ale te, ta akurat jest najładniejsza z tych wszystkich, e, które widziałam. Zobaczcie, z jednej i z drugiej strony tak wygląda. Świetnie, naprawdę bardzo fajnie. Dobra, to jest bardzo leciutkie, więc nie ma problemu, jak gdzieś spadnie. E, dobrze, dobrze. <laughs> Tak Wam trochę oddaliłam, żebyście zobaczyły, zobaczyli, co my tutaj jeszcze ciekawego mamy, a jest naprawdę dużo rzeczy. I już idziemy do następnej. Następny prześliczny lampion. Poczekajcie, mówię Wam cenę. osiemdziesiąt złotych, trzydzieści siedem centymetrów wysokości. Taki drewniano-workowy bym powiedziała. Ra-, rączkę ma taką drewnianą. Czekajcie, tutaj go tak postawię, żeby go złapać. Jest tutaj bardzo dużo ludzi, słuchajcie, chyba naprawdę ludzie wiedzą, że tutaj jest, są przepiękne dekoracje, bo jest tutaj ogrom ludzi, aż mi ciężko jest nagrywać. Jeszcze ma, jak widzicie, taki wkład, żeby nic Wam się tutaj nie spaliło, nie powylewało, ale możecie sobie wrzucić również lampki ledowe, e, i również będzie to pięknie wyglądało. Zobaczcie, jaki kosz, tylko nie są wyciągnięte. Za trzydzieści pięć złotych, ale na pewno świetnie wygląda, taki czarno-biały. Super, bardzo ładnie, bo ostatnio wszystkie były takie, e, w kolorze takiego jakby drewna, bym powiedziała. A tu jest czarno-biały, może komuś się będzie podobał, może komuś będzie pasował. Następnie mamy, e, świeczka, świe-, mamy świeczka, mamy świeczkę, no jest taka bardzo miła w dotyku. Ja oczywiście muszę powąchać, czy pachnie. piętnaście złotych kosztuje, jest taka malutka, szara świeczka, bardzo ładne. Tu już chyba ktoś zdjął, aha nie, tam leży. Dobra.
Co my tutaj jeszcze mamy? No, tego również nie widziałam. Te wszystkie nowości, które tutaj są, to ja nigdzie w żadnym PEPCO takich nie widziałam. Zobaczcie, jaki czajnik. Z taką pokrywką. I on kosztuje sto złotych. Nie wiem, co znajduje się w środku, słuchajcie, naprawdę był tu taki ścisk, że nie mogłam, e, nie mogłam tutaj e, spokojnie powyciągać tego wszystkiego. Dobrze, że był mój synek, który mi tu wszystko trzymał. E, półki tu są pełne. Za czterdzieści złotych możecie kupić dwie sztuki. E, solniczka i pieprzniczka. Bardzo fajne, również mi się podoba, bo ja mam w, w domu takie dodatki drewniane, więc bardzo mi się to wszystko tutaj podoba. Dobra, odstawimy ten czajnik. Czajnik, tak, to chyba czajniczek taki. Dobra, odstawimy go tutaj. I obok mamy, e, kurczę, to jest chyba e, takie sitko, tam do środka się wrzuca jakieś owoce, trzydzieści złotych kosztuje, a tu się nalewa wody. Tak mi się wydaje, że to o to chodzi. E, takie bardzo ładne, bez żadnych kolorów, tylko po prostu szklano-drewniane. Następnie mamy deskę i podpowiedzcie mi, bo to jest bardzo ciężkie, to w środku czarne to jest kamień i kosztuje trzydzieści złotych. E, nie wiem, czy to nie jest do podawania jakiegoś mięsa, nie mam pojęcia. <laughs> Nie mam pojęcia, ale na pewno któraś z Was mi oświeci. Tam jest większa, ale nie będę tego wyciągać, bo to jest bardzo ciężkie. E, nie chcę tutaj pozrzucać czegoś. Następnie mamy tutaj e, dwie sztuki, dwieście dwadzieścia mililitrów. A to są szklanki? Kurczę, ale ładne. Bardzo fajnie to wygląda. pięćdziesiąt złotych kosztują, czyli jedna dwadzieścia pięć złotych. Dosyć dużo. Czekajcie, zaraz tu poczytamy, co to jest. Co to jest? Zestaw szklanek. Tak, zestaw szklanek. Także takie ładne szklaneczki, no ale cena również fajna. Dobra, ściągam Wam tutaj taki czajniczek. Widzę, że tu chyba czegoś brakuje, no ale pokażę Wam chociaż e, jaki śliczny, bo naprawdę taki urokliwy. I on kosztował, kosztuje sześćdziesiąt złotych. Myślę, że przez to, że jest uszkodzony, na pewno byłby jakiś upust. Dobra, pokażę Wam od razu talerze, bo również ani tych talerzy, ani misek nie widziałam, a może komuś się spodobają. Zobaczcie, w takim kolorze jakby takiej zgniłej zieleni. Tu mamy talerzyk za piętnaście złotych. I jeszcze tu mamy, yy, poczekajcie, jeszcze zrobię zdjęcie, <laughs> żebym miała yy, dla siebie. Dobra, od razu pokażę Wam yy, miseczkę.
Miseczka tak się prezentuje i miseczka jest za piętnaście złotych. Piszcie, czy wy widziałyście już te rzeczy, bo powiem wam szczerze, że ja nawet gdzieś tam, mm, gdzieś tam w internecie, jak grzebałam, <laughs> szukałam, oglądałam, to nie widziałam nigdy. Tu macie taką tarkę złotą za osiem złotych. Zobaczcie, jaka malutka. Nie wiem, to chyba raczej do jakichś e, limonek, do e, wytarcia skórki z pomarańczy, czy do imbiru, do takich chyba mniejszych rzeczy. Dobra, o, widzę, że tu są jeszcze duże talerze, więc pokażę wam. Możecie sobie zrobić e, świetny zestaw. Ale powiem wam, naprawdę bardzo dobrze wykonane. E, nie widać żadnych e, jakichś takich mm, wad. Talerz obiadowy kosztuje dwadzieścia złotych. Przechodzimy dalej. Jak jesteśmy przy kamieniu, to tutaj mamy e, taką paterę. Zobaczcie, tu góra jest z kamienia, nóżka jest drewniana, aż boję się to przekręcić, żeby to nie odpadło. Poczekajcie, trzy, cztery, sześćdziesiąt pięć złotych kosztuje. E, dobra, komu teraz nie, tego nie dam mu trzymać. <laughs> Pokażę wam, tak wsadzę po prostu kamerę i zobaczymy, jaka jest cena. pięćdziesiąt złotych kosztuje e, ta, to jest chyba mm, deska. Tak, chyba taka deska do krojenia. Ona jest bardzo ciężka, taka, no taka chyba z jakiegoś kamienia, z jakiegoś marmuru, tak to wygląda. Ale nie jestem pewna. No i zobaczcie, następne prześliczne nowości. No tego również nigdzie nie widziałam. Ogromne wazony. Jak ktoś miał z tej serii jakieś dodatki, to zobaczcie, jakie ogromne są te wazony. Poczekajcie szybko, podnoszę. I ten wazon kosztuje pięćdziesiąt złotych. Także takie przepiękne dekoracje i zobaczcie, ja jestem w jednej alejce i tyle tego tutaj jest, więc opłacało się przyjechać. Życzę Wam miłego dnia, e, słonecznego. My jedziemy dalej, może będzie jakiś vlog z tego wyjazdu. E, wpadajcie na rozdanie, pamiętajcie, subskrybujcie. Trzymajcie się, cześć.